Cześć! Dzisiaj zabieram Was na krótki spacer po niewielkim apartamencie jednopokojowym, popularnie zwanym kawalerką. Kawalerka to taki rodzaj mieszkania, który jest bardzo lubiany przez Polaków. Nie tylko ze względu na to, że kupują je młodzi ludzie, ale również ze względu na to, że jest chętnie kupowana z myślą o dalszym wynajmie. Zapraszam Was na inwestycję Francuska Park. To bardzo lubiana przez katowiczan inwestycja z tego względu, że charakteryzuje ją bardzo dobra lokalizacja i świetne wykonanie części wspólnych. Zapraszam. Jeśli zastanawiacie się, co takiego pięknego tutaj lśni na ścianie, jest to efekt Sahary Jegera, który ostatnio dosyć często kładziemy. Charakteryzuje się on dosyć szorstką strukturą, ale zobaczcie, jak jest elegancko wykonany i jaki daje efekt. Zobaczcie, jaka przestrzeń. Ekspozycja na południe, pełnia słońca. Wyobraźcie sobie te letnie dni, poranki, wieczory, kiedy tutaj na wygodnych meblach wypoczynkowych możecie spędzać długie godziny. Jeśli spodobała się Wam ta trzydziestojednometrowa kawalerka w inwestycji Francuska Park w Katowicach, zapraszamy do kontaktu. W tym roku ukaże się ponad czterdzieści mieszkań z rynku pierwotnego wykończonych pod klucz. Naszą ofertę śledźcie na stronie w w w kropka prochalscy kropka p l.